Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj będzie to recenzja kart talii Tarota Snów Ciro Marchettiego. Prosiliście, żebym zrobił taką recenzję, a więc taką czynię. Zachęcę tylko tutaj do subskrypcji mojego kanału, zostaw łapeczkę w górę, zostaw komentarz i zasubskrybuj mój kanał. <laughs> Przepraszam, nie mogę się wysłowić. Dzisiaj jest dosyć ciężki dzień, nie ukrywam. Ta pogoda jest po prostu wymęczająca. No ale okej, przejdźmy do rzeczy. Nazywam się Patryk, jestem tarocistą, runistą, kartami zajmuję się od 16 roku życia. Dla tych, którzy mnie nie znają, bądź dopiero teraz, jest to ich pierwszy film. Jest to kanał ezoteryczny, interaktywny, co za tym idzie, masz możliwość uzyskania odpowiedzi na swoje pytania do kart z serii Odpowiadam na Wasze pytania. Na kanale znajdują się również horoskopy, czytania, prognozy, przesłania, etc., etc. oraz recenzje, tak jak teraz. Więc zapraszam, rozsiądź się wygodnie, przejrzyj kanał i mam nadzieję, że dołączysz do naszej ezoterycznej rodzinki. Okej, kochani, przychodzę dzisiaj do Was z filmem odnośnie recenzji talii Tarota Snów. Jest to talia Ciro Marchettiego, talia <clears throat> Tarot Snów posiada 79 kart. Jedna jest kartą dodatkową nazywającą się Drzewko Życia. Talia jest bardzo fajna i bardzo duża, za co sobie to cenię, kochani, za co sobie to cenię. A więc tak, przejdziemy sobie tutaj za chwilkę do tematu, tylko zmienię podgląd na kartę, żebyście widzieli właśnie tę ową talię. Dobrze, włączę tylko sobie podgląd na karty i przechodzę do podglądu, kochani. Dobrze. Oj, tu jakoś coś tak strasznie jest jasno. No ale to nic. Kochani, zobaczcie. Karty nabyłem w takim owym pudełeczku. Bardzo fajnym, twardym. Cenię sobie takie pudełka. No i co dalej? Jak otwieramy <clears throat> pudełko. Aha, jeszcze przejdę do tutaj. Cena tutaj była, gdzieś była cena.
Na tym pudełku nie ma ceny, aczkolwiek wiem, że one idą w okolicach 140-160 zł, czasami 120. <clears throat> Więc tak, no nie mam tu ceny akurat. Talię nabyłem talia jest z wydawnictwa Synergie Polska. A więc tak, dobrze. Otwieramy takie fajne pudełeczko, które może nam później posłużyć. W pudełku znajduje się książeczka, bardzo obszerna i konkretna, jeśli chodzi o tarota. Ja sobie tylko muszę tak zrobić tutaj, naostrzyć niestety. Tak, taka jest owa książeczka. Jak sobie ją tutaj weźmiemy, o, więc ma wszystkie opisy, co i jak, co się z czym je, tak? Bardzo fajna, bardzo fajna. Spis treści, dosyć obszerna. Ona ma, kochani, prawie 300 stron. No, 250 to jest. Ja nabyłem talię z Synergie Polska i jest to wydanie pierwsze, kochani, wydanie pierwsze 2005. Więc tak. No 2005-2009, no. W każdym bądź razie tak, bo tu jest Synergie 2009. Więc 2009 rok, wydanie pierwsze. Co jeszcze mamy w pudełku? W pudełku mamy jeszcze oczywiście karty. Karty są piękne i duże, bardzo, bardzo, ale to bardzo takie wymowne są te karty, tak. Wiadomo. Reverse mają taki, tak. O. To jest ten pierwszy reverse, bo ja wiem, że później pojawiły się jeszcze inne talie, które mają inny reverse. Więc tak. Karty są złocone, jak widać. Karty są złocone. Tak. Mienią się, kochani. Jakość jest fajna, bo są dosyć sztywne te karty, więc jak najbardziej tak. Używałem je już kilka razy i jestem zadowolony, kochani, z tego powodu, gdyż nie ścierają się. Nie ścierają się niestety tak jak tarot, boski tarot, Ciro Marchettiego również. No i niestety no tutaj ten boski tarot ma troszeczkę gorszą jakość. Ale o tym też już był film. Jest bardziej miękki, a te karty są jednak bardziej takie, bardziej sztywne. No i te tutaj obramówki się ścierają szybciej, aniżeli same złocenia nawet. Więc tak.
No, talia jest o wiele, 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 wiele większa. Proszę sobie zobaczcie. Więc no tak to wygląda. O wiele, wiele, wiele większa niż boski tarot, więc też to trzeba mieć na uwadze. Ja akurat muszę powiedzieć, nie mam najmniejszego problemu z ich tasowaniem, ponieważ moją pierwszą talią, którą sobie kupiłem już tak z wyboru swojego, to był to złoty tarot, już pokazuję, był to złoty tarot, polski złoty tarot. Polski złoty tarot polskich twórców. Na promocji gdzieś tam w Andrzejki chyba udało mi się wyhaczyć tę talię. I zobaczcie, kochani, ta talia na szerokość jest identyczna niż tarot snów. Z tym, że tarot snów jest troszeczkę wyższy. Ja wam to tak może zaprezentuję. Zobaczcie sobie, kochani. Więc szerokość jest no identyczna, identyczna. Może się wydawać, bo one są już stare i te są nowe i może się wydawać, że jest trochę, że jednak jest większa. Nie jest większa, jest wyższa, kochani. Na szerokość jest identyczna. Więc ja już się nauczyłem korzystać z tak dużych kart i dla mnie, kochani, nie ma najmniejszego problemu, jeśli chodzi o tasowanie, tak. Te karty tasuję normalnie, więc tak, i te również, tylko po prostu są troszeczkę wyższe, tak. Ale no ja nauczyłem się, ja wiem, że dla niektórych jest to problem i to może być problematyczne, że karty są tak duże, bo widziałem, że niektórzy je tasują w ten sposób. Większość chyba nawet osób tasuje je w ten sposób, bo są za duże. Ja nie mam tego problemu, moje łapki są akurat, jeżeli chodzi o te talie. Więc tak, talia bardzo piękna, bardzo ze mną rezonuje. I bardzo się cieszę, ponieważ no, te dwie talie, czyli Boski Tarot i Tarot Snów, to były to moje talie marzeń tak naprawdę. Najbardziej do mnie przemawiają, więc mam je obie i z obu korzystam. Mówię, no są droższe, ale tutaj jednak stosunek jakości do ceny jest jak najbardziej adekwatny, więc tutaj nie musicie się martwić. Przynajmniej ja trafiłem na takie wydanie, bo też nie chcę tutaj mówić na 100%, bo różne wydania i dodruki potrafią się tutaj pojawiać. Ja muszę powiedzieć, że dla mnie Po prostu strzał w dziesiątkę. Dla mnie idealną talią by było połączenie boskiego tarota z tarotem snów. I wiem, że jest takowa talia. Ona się jakoś retrospekcja nazywa, czy retrospection, czy coś takiego, ale znowuż kolorystycznie mi za bardzo nie odpowiada, bo jest taka wyblakła, taka trochę postarzana, a jednak ja lubię pastelowe kolory. Więc tak, tutaj pokazuję Wam teraz karty, jak wyglądają, miecze, kielichy, tak, królowa, królowa mieczy, giermek monet, siódemka monet, ósemka monet, dziesiątka monet, sprawiedliwość, królowa buław, drzewko życia. Drzewko życia jest w tej talii dodatkową talią. Ja ją traktuję jako talię, jako nie talię, to jest karta w tej talii dodatkowa i ja tę kartę traktuję jako kartę ostrzegawczą. Zależy przy jakim też leży, przy jakiej karcie leży. Na przykład jeżeli leży na przykład, no tutaj akurat no przy sprawiedliwości może mówić o wielkim nacisku, jeżeli chodzi o karmę. Jeżeli leży przy siódemce mieczy, no nie mam tutaj akurat, pewnie się nie będzie chciał pokazać, siódemka mieczy. O, jest siódemka mieczy, to mówi mi o wampiryzmie energetycznym. Jeżeli karta wyjdzie sama, traktuję ją jako kartę stopu. Co ja przez to rozumiem, jeżeli ta karta wypadnie jako pierwsza w rozkładzie, uważam, że nie mogę odpowiadać na pytanie, ponieważ klient albo po prostu osoba, której wróżę, nie może znać odpowiedzi na tę chwilę. Coś ją blokuje. Jeżeli wyskakuje dalej, to może znaczyć o tym, że jest coś nie tak w pytaniu, bądź po prostu no, uważać, co mówić, jak przekazać informację, bo żeby być wyczulonym. Czasami karta też mi mówi o tym, że po prostu są jakieś blokady, albo może też mi mówić o tym, w zależności jakie są karty i jak czuję, może mi mówić o tym, że osoba już zasięgała tutaj innego ezoteryka rady czy rozkładu, bądź żeby zwrócić na to pytanie, albo czy nie jest przewróżone i tak dalej, i tak dalej. Najczęściej mi pokazuje, że to jakiś blokad, tak? No mówię, jeżeli jest bardzo tutaj bliskim kontakcie z kartą siódemki mieczy, mówi mi to o wampiryzmie energetycznym, o blokadach. Jeżeli karta wyskakuje, pojawia mi się jako pierwsza w ogóle, jeszcze zanim rozłożę karty, to tutaj talia chce mi podpowiedzieć, że nie mogę odpowiadać na to pytanie i nie mogę rozkładać na to pytanie tutaj kart. Więc tak, to jest karta dodatkowa. No tutaj siódemka mieczy, Giermek mieczy, dwójka buław. Ja Was, kochani, bardzo przepraszam, jeżeli słyszycie pralkę, ale no robię pranie, więc no tak to jest. No takie kulisy YouTube'a. Karta wieży, tak też. Ładna też uważam, że jest. Ósemka buław też jest bardzo fajna, tak. Ósemka buław. Mhm. Karta maga. Karta szóstki monet. Karta sądu ostatecznego. Cesarzowa piękna. Cesarzowa jest bardzo ładna w tej talii. Wiara. Tak. Rycerz monet. Czwórka monet. Umiarkowanie. Czwórka buław. Koło. Tak. Piątka mieczy. Jaka wymowna bardzo. Bardzo wymowna. No i tak, no i muszę powiedzieć tak, że jeżeli zastanawiacie się, w ogóle to była moja talia marzeń, ja już od kilka lat na nią polowałem i chciałem w pierwszej kolejności tak naprawdę kupić, kochani, The Life Size Tarot na Synergię Polska, ale niestety ciągle na tę chwilę nie było jej w sprzedaży, nie wiem, już nawet teraz to już nawet nie śledzę, czy jest, czy nie w sprzedaży, bo było cały czas, że wkrótce, wkrótce, wkrótce. I po prostu po świętach gdzieś tam udało mi się zaoszczędzić troszeczkę pieniążków, stwierdziłem nie, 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 koniec i kropka. Kupuję Tarota Snów. I kupiłem Tarota Snów, tak. Bardzo fajnie lubię te dwie talie tutaj i boskiego Tarota również ubóstwiam i złotego, i Tarota Snów również. Więc tak, to są moje trzy ulubione talie, jeżeli chodzi o Tarota. Jest to złoty tarot, mam sentyment, bo jest to moja pierwsza talia, która jest już po przejściach, ale nadal jest moja i kochana i w ogóle, do niej też często wracam. Tarot snów i boski tarot. To są trzy talie, które po prostu są moim numerem jeden. Pomimo że no jednak boski tarot jest troszeczkę tutaj gorzej zrobiony, jeżeli chodzi o wydanie. No niestety, no nie ukrywam, że tak jest. No niestety, no karty się bardzo szybko zdzierają, ale myślę, że z tarotem snów nie będę miał tego problemu, więc tutaj wielki pokłon ku jakości wykonania, ponieważ już kilka razy karty stawiałem i brzegi są czyste, nic się nie dzieje, złocenia również, więc jak najbardziej super. No, więc tak, jeżeli gdzieś tam nie mieliście więcej nie mieliście wcześniej do czynienia z kartami Ciro Marchettiego, no to polecam się zapoznać. Polecam się zapoznać, no i po prostu, jeżeli na przykład to są na przykład karty Ciro, ale boski tarot, tak, bo chcę porównać jedną talię do drugiej. To jest boski tarot, tak, Paź mieczy też ma bardzo ładne, świetne obrazki, więc naprawdę są świetne. Naprawdę, rydwan, księżyc, no karty są przepiękne, dziesiątka kielichów, tak więc tak wygląda sobie boski tarot. Karta śmierci, karta rycerza buław, tak. Więc tak wygląda sobie boski tarot. I jest troszeczkę tańszy. Jest troszeczkę tańszy, bo widziałem ostatnio jakieś promocje za 80, 90, 100 zł. I w takich cenach bym polecał tego boskiego tarota, tego, którego teraz trzymam w łapce, wyłapywać na promocjach, nie przepłacać naprawdę, bo są też tutaj talie, które te talie idą także w cenie 140, 150 zł, 159, 149, więc szczerze, no patrząc troszeczkę po jakości, bym tutaj przestrzegał, żeby oczywiście sobie wyłapać na jakiejś promce fajnej te karty. Ale za to natomiast, jeżeli bylibyście zainteresowani tarotem snów, jak najbardziej, jak najbardziej polecam. Mówię z tym, że ja mam wydanie pierwsze Synergii Polska, więc mi się udało. Więc tak. No i chyba tyle. No nie wiem, co ja tutaj jeszcze mogę Wam więcej powiedzieć. Tak naprawdę. No myślę, że to chyba tyle. Bardzo jestem zadowolony z tych talii, z tej talii, no z boskiego tarota również, ale mówię, jakościowo mógłby być lepszy, natomiast nic nie mam do zarzucenia tutaj, jeżeli chodzi o tarota snów Ciro Marchettiego. Bardzo polecam, jestem bardzo zadowolony, a więc tak. No tutaj też, <clears throat> jak się okazało, no nie kopiuję autorów, bo gdzieś tam takie, że tak powiem, zarzuty zostały gdzieś tam zarzucone na Facebooku. Jak widać, karty oryginalne również kupuję, a to, że gdzieś tam może można na moim kanale znaleźć jakieś tam karty z AliExpress, o których też robiłem film. Jest to kwestią po prostu zapoznania się z talią, sprawdzenia, czy rezonują i po prostu kupienia, jeżeli będę zadowolony z tych talii, to kupienia, zakupienia oryginału. I tak tutaj właśnie ma to się, jeśli chodzi o Ciro Marchettiego. Kupiłem Tarota Snów z AliExpress, nowe wydanie.
No i skończyło się tak, że zakupiłem wersję oryginalną od autora, tak, z pudełkiem ze wszystkim, z kodem w ogóle też, tak, kreskowym, żeby nie było, że jakaś podróba. A więc no tutaj takie zarzuty w moją stronę kierowane, że ja gdzieś tam okradam autorów i że to jest karygodne i w ogóle nie chce mi się ciebie słuchać i tak dalej, i tak dalej, no to to jest dosyć słabe, bo jak widać mam dwie talie Ciro, tak, pomimo że zrobiłem gdzieś tam negatywny komentarz na temat boskiego tarota, no bo jednak jestem szczery i tutaj mówię, tak, tak samo jestem szczery w stosunku do tej talii. Jestem zadowolony, używałem, nic się z nimi nie dzieje i z ręką na sercu mogę polecić, a tutaj po prostu, no, tak jak było, tak było, tak? Więc jak widać mam dwie talie Cirota Marchettiego zakupione po tym, jak kupiłem karty z AliExpress, więc autor właśnie zarobił sobie na mnie i wsparłem autora, kupując dwie talie kart. Więc tutaj chciałbym zaznaczyć, że jak gdzieś tam zobaczycie jakieś karty z AliExpress, to nie jest na zasadzie, że o, ale wróżbita zadychę kupił sobie kartę z AliExpress i wróży. Nie, no to po prostu ja podchodzę logicznie i rzeczowo do tego, tak? Jeżeli gdzieś tam znajdę, no to kupię sobie kolekcjonersko za te z AliExpress, poużywam, posprawdzam, czy rezonują. Jeżeli tak, kupuję oryginał w polskiej wersji, tym bardziej, bo ja nie lubię kart w angielskich tutaj wersjach językowych. Więc no chciałbym, żeby każdy zwrócił na to uwagę, bo ostatnio wybuchła gównoburza, jakieś łapki w dół, jakieś spamingi, trollingi, więc nie rozumiem w ogóle, o co tutaj chodzi. Ale tak, Tarota Snów jak najbardziej polecam. Naprawdę jestem bardzo zadowolony. Nie wiem, co ja tutaj mogę więcej powiedzieć. No, bardzo fajna talia, tak? Więc chcieliście taką recenzję Tarota Snów. Mówię, mi się je tasuje bardzo dobrze, więc naprawdę uwierzcie mi, że to jest kwestia wprawy. Jeżeli ktoś ma problem z tasowaniem, warto, żeby sobie gdzieś tam ćwiczył, nawet wyciągał kartę dnia i po prostu z tej talii i ćwiczył po prostu sobie to tasowanie tak dużymi kartami, bo się da, naprawdę się da. No i w sumie tyle, no to jest jedna z moich wymarzonych talii, tak? Bardzo, bardzo mi się podobała, też zakochałem się właśnie w boskim tarocie, jego mam i szanuję i używam i jestem też zadowolony. Pomimo że no, stosunek jakości do ceny to mógłby troszeczkę być niższy. Tarot snów, stosunek jakości do ceny jest adekwatna, bardzo polecam i warta swojej ceny. Została mi jeszcze polska wersja talii The Lights Tarot, ale ja myślę, że to kupię sobie nawet za 2 lata albo za rok. Na razie już będę się wstrzymywał, bo nie chcę tak za bardzo też kupować kart, chcę się skupić na stawianiu kart tych, które już posiadam. Tutaj moim punktem docelowym na pewno był tarot snów i wiedziałem, że kiedyś sobie go kupię. No i po prostu no, miał być na ostatnim miejscu ze względu, że testowałem go jeszcze z AliExpress, z wersji mini i chciałem kupić oryginał The Lights Tarot w pierwszej kolejności, ale niestety The Lights Tarot ciągle, ciągle jest wkrótce w sprzedaży, więc wygrał Tarot Snów. To był impuls, z którego jestem bardzo zadowolony. Znaczy impuls, kiedy to ma się wydarzyć, tak? Bo to, że ja chciałem tą talię, to było pewne od samego początku. Więc myślę, że to tyle. Myślę, że to tyle. Ciro Marchetti, książka i karty Tarot Snów, Synergie Polska. Tarot, który masz przed sobą, jest niczym echo, wspomnienie snów zbiorowych z czasów, gdy znaczenie snów było o wiele większe niż dziś. Karty Tarota snów przypominają nam o baśniowych mitach, legendach, fikcyjnych i historycznych postaciach, miejscach i przedmiotach, które pozostają w świadomości całej ludzkości. Zatem, chcąc zyskać świeże spojrzenie, musimy odwołać się do snów i do tarota. Ze względu na swą uniwersalność, tarot snów jest idealny zarówno dla początkujących, jak i jego zaawansowanych miłośników. Oprócz poznania swojego wnętrza, dzięki tarotowi można udzielić porad innym osobom, pomagając im w poznaniu samych siebie i w manifestowaniu ich pragnień. Znaczenie poszczególnych kart zostało tutaj przedstawione w niezwykłej formie. Misternie nadanie kształtu obrazom pozwoli na doznania bezpośredniego przeżycia wewnętrznego, intensywniejszego niż w wypadku innych talii tarota. Autor pragnął stworzyć zbiór obrazków tarota, które będą miały taki sam efekt, co przywołany nagle sen. Nic w tarocie nie jest ostateczne, a odpowiedzi musisz szukać we własnym umyśle i sercu i swoich snach. Ten niezwykły zestaw zawiera książkę oraz 79 kart. Bardzo polecam. To byłoby na tyle. Dziękuję za tutaj wszelkie komentarze, jakie się pojawią. Słuchajcie, a powiedzcie mi, może napiszcie mi w komentarzu, jakich wy talii kart używacie. Jaka jest wasza talia kart, które kochacie, z których no po prostu jest waszym numerem 1, dosłownie. Naprawdę, taka jedna talia ze wszystkich. Jaka to będzie? Napiszcie też w komentarzach, czy może używacie tej talii, czy jak z wami rezonuje, czy się sprawdza, czy ją lubicie, czy może jednak leży gdzieś w kącie nieużywana, bo do końca to nie jest to, a może jest to wasza miłość, tak jak i moja. Dobrze, kochani, to byłoby na tyle. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, zachęcam do lajkowania, komentowania. No i co? Widzimy się wkrótce. Buziaki, kochani, pa!